W jednym z wcześniejszych nagrań odczytałam list wystosowany przez senatora RP Kazimierza Klejnę do przedstawicieli Związku Wyznaniowego Świadków Jehowy w Nadarzynie. List został sporządzony na skutek interwencji Mariana Kwidzyńskiego i jego brata. A w dzisiejszym materiale filmowym odczytam list o tytule Notka osobista, którego autorem jest właśnie Marian Kwidzyński. Przedstawia on krótką historię zetknięcia się z organizacją Świadków Jehowy i okoliczności, które doprowadziły do opuszczenia jej. Osoby, które nie odsłuchały jeszcze nagrania o liście Kazimierza Klejny, zapraszam do tego, gdyż to pomoże połączyć ze sobą te dwa wątki w sprawie. I link do filmu będzie znajdował się w opisie. Białogard, 15 października 2022 rok. Marian Kwidzyński. Notka osobista. Ponieważ wiele osób przebudzonych nie krępuje się ujawnić swego wizerunku religijnego związanego ze społecznością, z którą byli związani, padło i na mnie. Zmobilizowała mnie do tego znajoma mi osoba i choć trochę musiałem się do tego przełamać, to jednak postanowiłem opowiedzieć swoją historię. Ze Świadkami Jehowy zetknąłem się przypadkiem na wiejskiej drodze, 20 kilometrów od Lęborka. Ta rozmowa odbyła się w samochodzie, gdyż zaproponowałem im, że skoro jadę do miasta, to mogę ich podwieźć. Była to para głosicieli, spośród której jeden z nich był starszym zboru. To działo się późną jesienią 1974 roku, a zagadnienie końca świata, przypadające na jesień 1975 roku, było dominującym wywodem mężczyzny w tej rozmowie. Ja oczywiście nie protestowałem przeciw tej nauce, ale odmówiłem dalszych kontaktów. Dlaczego odrzuciłem taką ofertę? Otóż w tym czasie prowadziłem własną działalność gospodarczą, rzemiosło budowlane i miałem wiele zobowiązań, więc wiedziałem, że dwóch srok nie ogarnę. Wcześniej byłem zaproszony na obchody 25-lecia redakcji Nowa Wieś w Warszawie, gdyż udzielałem się społecznie, pisałem też artykuły do tego tygodnika, co było dla mnie wielkim wyróżnieniem. Nastał rok 1975 i w maju ponownie nawiązałem kontakt ze Świadkami Jehowy i oczywiście z tym samym bratem usługującym, z którym rozmawiałem rok temu. Bardzo chłonąłem wiedzę biblijną z książki Prawda, która prowadzi do życia wiecznego.
Po 2 tygodniach studium zostałem obdarzony przywilejem głosiciela, co było zaskoczeniem dla wielu. Postępy robiłem tak szybko, że studiowano ze mną książkę po 2 rozdziały za jednym podejściem. W tym czasie mój brat bliźniak też dołączył do studium i w sierpniu 1975 roku zostaliśmy ochrzczeni w jeziorze koło Lęborka. Mówiło się wtedy o końcu świata, bo był to rok 1975, ale też zbiegło się to z wielkim wydarzeniem politycznym w Europie, gdyż zorganizowano konferencję pokojową w Helsinkach, gdzie Polskę reprezentował Edward Gierek. W zborze Lębork nie było ślepego zaufania w to, że 1975 rok jest datą końca świata. Mogłem z szacunkiem docenić rozsądek tego zboru. Moje żywiołowe podejście do życia zjednywało mi powszechny szacunek osób nie będących świadkami Jehowy. Jako głosiciel realizowałem się produktywnie. Nawet bywałem pionierem okresowym i stałym. W międzyczasie założyłem rodzinę, urodziło się nam 3 dzieci i wtedy też otrzymałem przywilej bycia starszym zboru. Jak również organizowałem i prowadziłem ośrodki pionierskie 10 razy w przeciągu 10 lat. Bardzo sobie ceniłem ten czas spędzony w lecie z rodziną nad wodą i we wspaniałej komitywie duchowych braci i sióstr. Aż do czasu. W roku 2014 wraz z moim bratem zarejestrowaliśmy Fundację Abel, ambasador pokoju w Białogardzie. Oczywiście poinformowaliśmy biuro oddziału w Nadarzynie. Powiadomiłem również 2 starszych w zborze, aby nie nagłaśniali tej sprawy. O tym miały wiedzieć tylko osoby z Komitetu Służby. Poinstruowałem również rodzinę, aby tego nie nagłaśniali, bo uważaliśmy z moim bratem, że fundacja jest narzędziem prawnym i w odpowiednim czasie wszystko się będzie wyjaśniać, do jakich celów została powołana. Statut fundacji posiadają bracia w zborach takich jak Białogard, Lębork, Legnica i prawdopodobnie Nadarzyn. Rzeczą zrozumiałą stało się, że grona duszpasterskie w zborach będą weryfikować, czy takie działania są dozwolone w tej organizacji religijnej. No i w rezultacie starsi zboru Białogard zarządzili, aby w ciągu 7 dni wyrejestrował fundację. Oczywiście nie zrobiliśmy tego z bratem. No i efekt końcowy jest taki, że oboje z bratem utraciliśmy status Świadków Jehowy i doświadczamy z tego tytułu ostracyzmu ze strony społeczności Świadków Jehowy. Narusza to nasze więzy rodzinne, rujnuje stosunki międzyludzkie.
W tej sprawie zwróciliśmy się o pomoc do urzędnika władzy państwowej, to jest senatora RP Kazimierza Klejny. Na skutek naszej interwencji dnia 28 sierpnia 2022 roku senator Klejna skierował pismo do przewodniczącego Związku Wyznania Świadków Jehowy. Obiecał, że jeśli Związek Wyznaniowy w Nadarzynie nie podejmie prób wyjaśnienia tak niezdrowej sytuacji prawnej, podjęte zostaną dalsze kroki administracyjne do Ministerstwa Administracji i Cyfryzacji, nakazujące bardzo szczegółowo określenie stosunku do osób, które dobrowolnie chcą opuścić związek wyznaniowy, by nie były one szykanowane ostracyzmem. Te zapisy prawne, jeśli zostaną uchwalone, mają dotyczyć wszystkich grup społecznych zarejestrowanych jako związki, stowarzyszenia i tym podobne na terenie całej Polski. Razem z bratem uważamy, że tylko na drodze prawnej, czyli urzędowej, można ten problem wyeliminować w sposób satysfakcjonujący osoby poszkodowane. Dodam, że senator Klejna pragnie, aby wszelkimi sposobami nagłośnić problem ostracyzmu, również medialnie, który jest przejawem łamania zasad praworządności Konstytucji RP przez Związek Wyznaniowy Świadków Jehowy w Polsce.